Chyba już spadłem. Shit! Cześć, witam was bardzo serdecznie z tej strony Aien, a to jest już czwarty odcinek z The Forest. I tak jak w ostatnim odcinku, no kurde, no nie. W ostatnim odcinku tutaj sobie ścinaliśmy wszystko, budowaliśmy tą fortecę, to ja poza odcinkiem sobie pozwoliłem tutaj dokończyć ten murek. No tutaj, tutaj trochę nie wyszło, ale na szczęście, o właśnie, tutaj mam taki, patrzcie, parkour, o mogę sobie, o kurde. Ta gra jest jakaś taka latająca strasznie. Czekajcie, zabijemy tego pana, żeby nam tutaj nie przeszkadzał. On mnie wkurwia. Jezu, jaki on ma ryj. No chodź. Nie będziesz mnie bił. Ja tu chcę pokazać, co zrobiłem, kurwa. Wybaczcie, ale to już jest u mnie na filmach taka norma, nie? Jak ja zaczynam nagrywać, muszą mnie atakować. Po prostu chcą się pochwalić. Kurwa. Wiem, że jesteś silny. Kurna. Ale naprawdę, raz mnie zaatakowały, to muszę przyznać. Raz zginąłem, byłem w jaskini, ale nic tam nie znalazłem. Ale teraz wiem, gdzie ona jest. I tak właśnie, zbudowałem sobie tutaj te mury, tutaj takie gówienko na drewno. Yy, tutaj się nie da przejść, jak mówiłem, tylko tu można sobie tak skakać śmiesznie. Kurde, no. Te to są ninja jednak. I tak, tutaj mamy takie śmieszne przejście, no nie chciałem, żeby to było, ale to wykorzystałem. I tu buduję sobie takie ścianki. Będę chciał tu zrobić jakiś drugi taki, drugie takie jakby pomieszczenie. Bez dachu. I tak będziemy mogli sobie zbudować jakiś dom w sumie. Bo można budować domy. Tylko że wiecie, tak na początku musiałem stworzyć te mury, bo tak jak ostatnio mnie tak zabili. Musiałem teraz stworzyć takie mury, bo gdyby nie to, no to by było jak w odcinku bodajże drugim, gdzie mnie tam zmasakrowali. No ale teraz dałem sobie radę i odkryłem, że normalnie wchodzicie sobie tutaj na kucka w ten sposób. Oczywiście jak wstaję, to mnie wyrzuca, ale jak tutaj sobie wejdę, to mnie nie mogą tutaj zabić, nie? Se biegają dookoła, mogą robić wszystko, ale cię nie zabiją. I tak, co ja chciałem zrobić w tym odcinku, ludzie? No ja chciałem wybrać się gdzieś nad wodę, czyli w tamtą stronę i znaleźć flareguna. I wtedy to nam da możliwość jakby takiego większego budowania. Większego budowania. The fuck? Będziemy mogli po prostu sobie więcej budować, będziemy mieli na to czas, bo nie będą nas tak atakować ciągle, bo ich pozabijamy. I słuchajcie, gdzieś tutaj mieli tą swoją jaskinię na plaży. Jeśli to jest tutaj, to wam pokażę. I to jest taka mała szczelinka, bo ja stąd wylazłem, nie? Chyba tu. Patrzcie to. Widzicie? Jest woda zbugowana. No i tam właśnie niżej były takie potwory i w ogóle. Ale wychodzimy stąd. No i taka mała szczelinka, nie? A tu się tam ciągnie takie labirynty wielkie, kurde.
Pełno tych potworów tam jest, cholera. Uff, nawet nie byłem świadomy tego, że tutaj tak blisko jest ich baza. Ta, i był tam jakiś mutant taki, kurde, z rękoma, nogami, w ogóle taki dziwny. Nie próbowałem go bić, bo wiedziałem, że zginę, bo kiedyś widziałem tego potwora. O, jestem od krwi. Wyjdę do wody chyba nie będę, nie? No, nie będę. O, mamy te walizeczki, pozbieramy, już dawno ich nie zbieraliśmy. Jakieś żarcie może, coś tam. Co? Co to było? Ha, patrzcie to, mołotowy. Jak fajnie, już dawno ich nie mieliśmy. W pierwszym odcinku chyba je już wykorzystałem. Albo w drugim. Kurde. Ale jak będziemy mieli tego flareguna, to wam mówię, zaraz zbudujemy sobie jakiś domek. Kurna. I będziemy mieli czas na wszystko. Już nas nie będą tak atakować, bo ich jest definitywnie za dużo. Co ja tutaj znalazłem? Jakieś batoniki. Ja, i to nam będzie też potrzebne, batoniki w sumie. Ja tam się zeżrę od razu. Jakieś szmatki. Mołotowy sobie porobimy. Mołotowy też są fajne, ale jak będziemy mieli flareguna, będzie lepiej, bo tam są nieograniczone jakby pociski. No to będzie fajnie. A jeszcze rozwa- kurde. Rozwalimy sobie jeszcze te kilka i będzie spoko. <gasps> Latarka. Nie miałem latarki, czy miałem latarkę kiedyś? Nie pamiętam. W każdym razie już mam. Kurde. No. Dobra, mamy tu pełno jakiś... Jakiś, jakiś... Baterie. Ciekawe, czy działają. Dobra, spierdzielamy. Get the fuck. Nie trafiłem. O Jezus Maria. Holy shit. Idę stąd. Kurde, to są jakieś... A, fuck. Nie wiem, czy nie będę musiał wrócić, ale nie, ja tam nie wracam. O nie, jest plaża. Uff. Kotwica? The hell. Nie no, wracać nie będę. O, jest. Ale trochę daleko? Czy nie? Rekiny są. Żółwie? The fuck? Żółwie jeszcze nie widziałem. Płyniemy. Boję się rekinów trochę. Możesz w dupę.
Zbyt hardcore. Widziałem, niektórym się trafiało blisko brzegu, ale kurwa, rekiny są nawet bliżej niż ta łódka. Da się to zabić? Nie. Ty, da się. Zabiliśmy żółwia. Morderca. Hajsy we wodzie. No to sobie nie popłyniemy. Znaczy sobie popłyniemy, ale trzeba zbudować to. To pytanie, czy to zbudować tutaj? Tak, trzeba tutaj. Co potrzebuję? Pięć kół. To ja to się chyba da załatwić spoko, co? No, szybciej. Nie chcę czekać. No! Toksyczne. Czarne. Jadalne są tylko niebieskie, no to, to wiem. Ale the fuck. No to jest jakiś poradnik nawet. Zbuduj sobie bazę, krok trzeci, zrób ognisko. Zbieraj, no to przecież. Potrzebne rzeczy. O man. Tak nie dopłynę? Gdybym ją popchnął? Nie. Nie mamy żagla, super, płyniemy. Ty czekajcie, płynę. <laughs> LOL, co się dzieje? Gdzie są re... O kurwa. Ej, ja zaraz spadnę. Proszę, żeby to nie był fail, błagam mnie. <laughs> Fuck.
Chyba już spadłem. Shit! Shit! Kurde! Płyń! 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 Wow! Jest! Jest! <laughs> Udało się, kurde. Już mnie chciał w dupę się wgryźć. Co my tu mamy ciekawego? Nie ma flareguna. Gdzie jest flaregun? Nie, musi być. Jest flaregun. Tak. Radyjko. Jest, super. <laughs> O Boże. A, a, a. No wypływaj! Nie, nie, nie. Co się stało z łódką? Dobra, płyniemy. O. Ej. Powiedzcie mi teraz, czy można się bardziej wpierdolić? Bo coś czuję, że... Bo coś czuję, że nie czuję. Nie! Grzeczne rekinki. Grzeczny. Płynę. Spokojnie. Płynę. Jeszcze płynę. Nic z tego, że kurde mamy grzybka. Ale płynę. Płynę, nawet lepiej jestem na brzegu, mam pistolet szmaty. Trzeba go wyekwipować jeszcze raz, żeby mieć pociski. Yeah! W dupę dostał. No to wygraliśmy grę, panowie. Misja udana. Tak jak chciałem. Ale przynajmniej nie było nudno. Kurde, łódka się wywróciła. Ale dopłynąłem i nie dałem się ugryźć. Jakbym się dał ugryźć, to chyba bym umarł w sumie na strzała. Do rekiny w sumie, nie? Ale udało się. Mamy zarąbistą kasetę z muzyką, która będzie nam towarzyszyła do odcinków. <laughs> Co ja tu ciekawego mam? Latarkę, kurde. Nie wiem, czy to jest alkohol? Mam młod... No nie, no jestem wyekwipowany cały. Zarąbiście. Teraz można budować coś. Podejdą te gówna, no to się je zaraz rozpierdzieli. Będą nas atakować, to sobie E, stworzymy więcej tych na nich takich mm, totemów, kurde, które podpalamy, nie? I wtedy będą się chyba bali, nie będą podchodzić. Może będą się ładnie podpalać, zobaczymy. Widziałem, że jeszcze można robić pułapki, tylko że one się aktywują, nawet jak usiądzie na nie na przykład taki ptaszek. Dobra, jesteśmy w naszym forcie. Zajebistym. Ciemno. Trzeba podpalić. W ogóle to są chyba te ogniska jeszcze takie inne, nie? Takie o. Kurde, jak zwykle nie mam patyków. Chyba sobie zrobię ten taki na patyki, wiecie. No ten taki no. Gather Logs pięć. Na co to? Aha, bo tamtą łódkę postawiłem drugą. No, żeby jaśniej było, bo to jedno ognisko tu się se nie daje rady. Tym bardziej to jest chyba jaśniejsze z tego co widzę. Yeah. Jeszcze sobie zjem, kurde, tutaj ostatnie co mi zostało. Ta latarka, dobra. Dalej. Piecz się. No już. Mm. O. Zmieściliśmy się. Hm. W ogóle mnie kusi, żeby... O kurde, no nie. No fail, no. Jezus. Dobra. dwadzieścia sześć liści, czternaście patyków. Mnie korci, żeby zrobić to, bo... Ale fajne. Nikt tego, kurde, nie robi. Ja chciał to zobaczyć. Nie. A tam liści jeszcze mam dużo się uzbiera. Idziemy pozbierać patyki. Mm. Ciekawe, czy mi się zmieszczą naraz. Jezu, nic nie widzę. Nie tylko wy, ale ja też, kurde. No. O, zbieraj! Czy nie mogę już? Cholera. Dobra. Takie wąskie to wejście sobie zrobiłem, że sam się mylę teraz. Tylko po sześć. Jezu! Jeszcze będziemy musieli się wracać. No, no wchodź. Dobra.
Super. Mamy szałasik. Fajnie to wygląda. Tak dla efektu chciałem. No i chciałem zobaczyć, jak to wygląda. W tym się da spać? Serio? <laughs> Nawet się nie zmieszczę. Tu już jest taki... O, dobra. Ziomeczki, dzięki za oglądanie, naprawdę bardzo serdecznie. Mam... Na... Mam nagrywać kolejne odcinki. Napiszcie w komentarzu, zostawcie łapkę w górę. Dzięki za oglądanie. Trzymajcie się. Cześć.